Chcesz wiedzieć, w którym dokładnie momencie przestajesz być traderem, a stajesz się zwykłym hazardzistą w kasynie? Jest taka jedna konkretna chwila. To wtedy, kiedy po dwóch albo trzech stratach z rzędu w twojej głowie pojawia się taki mały chujek i mówi: dobra, teraz muszę to odrobić. Zaryzykuję więcej. Teraz odbiją. I w tym momencie przestajesz być traderem. Zamiast handlować z przewagą, zaczynasz grać na emocjach. To już nie jest trading, to jest ruletka. Pomyśl o tym. Rynek nie ma pojęcia, że miałeś trzy straty. Jemu to kompletnie wisi, ma to w dupie. Każda kolejna transakcja to nowe rozdanie. Takie samo prawdopodobieństwo jak wcześniej. A ty, zwiększając ryzyko, żeby się odegrać, stawiasz wszystko na jedną kartę. I co jeśli znowu wypadnie reszka? Statystycznie to wcale nie jest rzadkie. Wtedy nie masz już tylko kolejnej straty, masz wyczyszczone konto. Badania pokazują, że 95% traderów przegrywa właśnie przez brak kontroli emocji i chęć odegrania strat. To nie strategia ich zabija, to głowa. Albo trzymasz się swoich zasad nawet po serii strat, albo idź do kasyna. Przynajmniej dostaniesz darmowego drinka. Zostaw komentarz. Miałeś kiedyś ten moment, że chciałeś odegrać się na rynku?